Cześć słodziaki, z tej strony Magda. Witam Was w kolejnym odcinku Kronik The Sims, czyli nostalgicznie wspominkowej serii, w której możemy przeżywać na nowo ekscytację z dodatków do starszych części The Sims. Dzisiaj opowiem Wam o dodatku, którego premierę pamiętam naprawdę bardzo dobrze, bo było o niej bardzo głośno. Zwierzaki, bo to o tym dodatku dzisiaj pogadamy, to było naprawdę coś wtedy w 2011 roku. Reklamy telewizyjne z gadającymi zwierzakami, inteligentni, czworonożni przyjaciele i przede wszystkim po raz pierwszy konie. No i zapewne po raz ostatni. Zwierzaki zadebiutowały pod koniec października 2011 roku. I oczywiście zwierzaki to nie było wszystko, co zostało dodane do gry. Zacznijmy może od Create a Sim. Oprócz standardowo nowych ciuchów i fryzur, Simowie oczywiście dostali też kilka nowych cech. Koniarz uwielbia koty i uwielbia psy. No i miłośnik zwierząt, jeśli nie możecie się zdecydować. Bo miłośnik jakiegokolwiek rodzaju zwierząt blokuje miłośnika innych zwierząt. No i oczywiście mamy też aspiracje życiowe. Budowniczy arki, zoolog, opiekun zwierząt, jockey, bajkowy właściciel, towarzysz psów i władca kotów. A poza tym w Create a Sim, o tak, zwierzaki. Mogliśmy dodać cudownych zwierzęcych kompanów do rodzinki. Zacznijmy od kotów. Ja pozwoliłam sobie stworzyć tego małego dupka i zasrańca, czy też jak wy ich znacie, Riczka i Mortusia. Do wyboru mamy aż 46 ras kotów, aż mi się ten mem przypomina. Jeśli chodzi o psy, to mamy 72 rasy dużych psów i 46 ras psich kurdupelków. No i 30 ras koni. Jednak nie musieliśmy się ograniczać do istniejących ras. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby stworzyć zwierzaka jedynego w swoim rodzaju, iście wielorasowego, tak jak mój Ricky, tylko że zupełnie zapomniałam, jak on wygląda, jak go tworzyłam, mimo że siedział koło mnie. Czyli te jego barwy ochronne to no faktycznie dobrze działają. Zwierzaki mają 3 stadia życiowe. Dzidziuch, czyli szczenie, kocie i źrebie, dorosły zwierzak i staruszek. Simowi zwierzakowi można też oczywiście nadawać różne cechy. I wprawdzie taki świeżo stworzony zwierzak może mieć tylko 3 cechy, ale można go ubogacić innymi, osiągając 10. poziom zwierzęcych umiejętności, no i przy okazji odpowiednio go tresując. I może zostańmy na razie przy zwierzakach, bo te z trójki dość mocno różnią się od tych z dwójki. Ta najważniejsza różnica to fakt, że zwierzakami w trójce mogliśmy normalnie sterować. I muszę wam powiedzieć, że do tej pory się do tego nie przyzwyczaiłam. I nie zrozumcie mnie źle, możliwość sterowania zwierzakami jest ekstra.
Ma praktycznie same zalety, ale jakoś tak więcej gram w dwójkę i często grając w trójkę nawet zapominam, że zwierzakami też mogę sterować. Zwierzaki mają swoje skomplikowane życia, swoje własne pragnienia życiowe i umiejętności. Koty mogą uczyć się polowania, psy odszukiwania przeróżnych rzeczy w okolicy, no a konie oczywiście pokonywania torów do skoków, no i szybkiego biegu. Zwierzaki mają też trochę inne potrzeby niż standardowi simowie. W przeciwieństwie do dwójki, w trójce zwierzaki nie mogą iść do pracy. To jednak nie znaczy oczywiście, że tylko leżą i pachną. Nie to co wy, Eriku z Mortem. Przede wszystkim zwierzaki mogą ochronić swojego sima na jakiś czas przed śmiercią. Oczywiście tylko wtedy, jeśli zwierzę i sim mają bardzo dobre relacje. Poza tym psy mogą odstraszyć włamywaczy, a na koniu można podróżować. Koty zaś mogą znosić do domu małe zwierzęta. No właśnie, małe zwierzaki. Też są dość ważne w simowym świecie. Dzielą się na kilka kategorii. Każda kategoria ma swoje własne terraria. Te kategorie to jaszczurki, węże, gryzonie, żółwie, małe ptaki i duże ptaki. Co ciekawe, zwierzęta stają się cenniejsze, kiedy przebywają w terrarium. A wiecie, jaki gryzoń w Simsach jest najcenniejszy? No jasne, że szynszyla. Co za durne pytanie. Zwierzaki w terrariach trzeba karmić, trzeba dbać o nie i ich habitaty, inaczej zwierzak ucieknie w siną dal. A będzie miał gdzie uciekać, bo do gry dodano nową okolicę, Appaloosa Plains. To spora wiejska osada, która niedawno została zasiedlona przez przyjezdnych mieszczuchów, dzięki czemu miasteczko się rozwija i nowocześnieje. Nie wszystkim jednak ta nowa sytuacja pasuje. To miasteczko, gdzie jeszcze przed 4 porami roku panowała wieczna jesień. Jeśli ktoś lubi rozgrywkę ze zwierzakami, to warto zagrać właśnie tam. Już na starcie, bez konieczności umieszczania nowych parcel w okolicy, mamy psi park, kocią dżunglę i ośrodek jeździecki. Poza tym nasi zwierzęcy towarzysze będą mieli wiele możliwości na zdobywanie nowych znajomości ze zwierzakami sąsiadów. Właśnie. Sąsiedzi to kolejny sposób, w jaki pozyskamy zwierzaka do naszej rodziny. Mówiłam już o tym, że zwierzęta możemy dodać do rodziny jeszcze w Create a Sim. Możemy też adoptować je od sąsiadów, którym trafiły się kinder niespodzianki. I teraz trochę umoralniania. Kastrujcie swoje zwierzaki. Dość przepełnionych schronisk i schorowanych, niedożywionych zwierzęcych dzieciaków na ulicach. To, że zwierzak musi urodzić chociaż raz w życiu, to stary zabobon. Podchodźmy do naszych pupilów z odpowiedzialnością, a nie jak banda troglodytów. Dziękuję za uwagę.
Zwierzaki możemy też adoptować przez telefon. Kolejnym sposobem na pozyskanie nowego zwierzaka jest zachęcenie swojego dorosłego zwierzęcia do starania się o potomstwo z innym zwierzakiem tego samego gatunku. Jeśli para się lubi, istnieje spore prawdopodobieństwo, że po niedługim czasie będziemy mogli cieszyć się młodymi. Jest też możliwość przygarnięcia bezdomnego psa, kota lub dzikiego konia. Jest to proces, który sprawia wiele satysfakcji. Także i w realnym życiu. Co do dzikich koni. Czasem w nocy, zwłaszcza w czasie pełni, dostrzeżemy tęczę. Niestety ta tęcza nie doprowadzi nas do garnca złota, ale do czegoś o wiele lepszego i zapewne też cenniejszego. Do postaci nadnaturalnej odcinka, którą jest jednorożec. Jaki jest jednorożec? Każdy widzi. Błyszczy się, ma róg na głowie i jest majestatyczny. Aby dodać go do rodziny, musimy go przygarnąć, jak każde inne zwierzę. Ale musimy spełnić kilka warunków. Musimy mieć co najmniej 3 zwierzaki, z którymi będziemy mieli relację najlepszy przyjaciel na zawsze. Jednorożce mają magiczną moc. Mogą podpalać, gasić ogień, błogosławić simów, rośliny, zwierzęta, no i mogą je też przekląć. Jednorożce umieją się teleportować, no a w standardowy sposób też bardzo szybko się poruszają, no bo na starcie mają wymaksowane umiejętności skoków i wyścigu. No i jednorożce z łatwością mogą przegonić śmierć. Jednorożce są cool. Nie są jednak jedynymi ciekawymi dzikimi zwierzętami. Są też jelonki i szopy. Można się zaprzyjaźnić z tymi zwierzakami, ale nie można ich przygarnąć. Jelonek umie hasać, a szop umie rozwalać śmietnik, kraść, a jeśli kogoś lubi, to żebrać o jedzenie. Niestety dzikie zwierzęta nie występują w Bridgeport, więc tam nie będziemy mogli na przykład spełnić aspiracji życiowej baśniowy właściciel. No i w sumie o zwierzakach to by było na tyle. Nie ukrywam, że zwierzaki to jest zwykle mój ulubiony dodatek do Simsów, bez którego nie wyobrażam sobie rozgrywki. Więc cóż, jestem stronnicza i z tego powodu już nic więcej nie powiem, za to wy w komentarzach napiszcie, jakie macie zdanie o zwierzakach i czy może coś ciekawego was spotkało w czasie zwierzakowej rozgrywki. No i akcesoria. W tym odcinku opowiem wam o luksusowym wypoczynku, czyli piątych akcesoriach do trójki, wydanych pod koniec stycznia 2012 roku. Były to akcesoria wnętrzarskie skupiające się na dwóch pokojach, w których simowie i ludzie spędzają bardzo dużą część swojego życia. Na sypialniach i łazienkach. Znalazło się jednak nawet kilka rzeczy w Create a Sim. Konkretnie nowa bielizna i kilka nowych fryzur. Do gry dodano dużo nowych mebli i akcesoriów do łazienek i sypialni. Łazienki są w stylu eleganckiego spa, sypialnie zaś są bardziej retro. Dostajemy m.in. łoże z baldachimem, jeśli więc lubicie, jak wasi simowie wypoczywają w luksusie, to te akcesoria są dla was. No i to by było na tyle.
Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Zachęcam Was do zajrzenia do opisu, gdzie znajdziecie linki do moich społecznościówek. Zachęcam Was też do subskrypcji i ocenienia tego filmu. Trzymajcie się ciepło i cześć!
A psi.